Perfekcja nie istnieje. Natomiast są gry, które bardzo usilnie do niej dążą i bardzo niewiele im brakuje. I o takich produkcjach dzisiaj. Na starcie uprzedzę jeszcze, że gry, które wybrałem do tego zestawienia, są z około plus minus ostatniego dziesięciolecia, żeby były to w miarę świeże produkcje. Oraz będą różne gatunki, żeby każdy z Was mógł wybrać coś dla siebie. Więc zaczynajmy. Gra, która otwiera nasze dzisiejsze zestawienie, to rdr2, czyli Red Dead Redemption 2. Ta gra na pewno nie jest perfekcją gameplayową, bo są gry z dużo ciekawszym gameplayem i bardziej różnorodnym. Natomiast nie tu jest cała siła tej gry. Perfekcja, do której dąży RDR, to jest po prostu imersja. Nie bez powodu ta gra ma przydomek, że w tą grę się nie gra, ją się po prostu przeżywa. Główną siłą tej gry jest po prostu jej realizm. Twórcy postanowili wprowadzić jak najwięcej funkcji do tej produkcji, żeby była jak najbardziej interaktywna. Stąd możemy najechać na każdego NPC i z nim trochę pogadać, NPC na nas reagują, możemy ich zabijać, możemy ich porywać i każdy ma odpowiednią reakcję, co sprawia, że gra jeszcze bardziej wydaje się realistyczna. Wystarczy, że najedziemy na samego naszego konia i mamy tam z 10 opcji, co możemy z nim robić. Tak samo ta gra stoi po prostu historią oraz postaciami, które są napisane na naprawdę hollywoodzkim poziomie. Więc jeżeli potrzebujecie gry, którą chcecie przeżyć, wgłębić się, no to RDR jest tutaj idealny. I jak jesteśmy już w klimacie open worldów, to musimy tutaj powiedzieć oczywiście o naszym rodziwym Wiedźminie trzecim. I Wiedźmina 3 mógłbym wam zareklamować, myślę, jednym zdaniem. Jest to najlepszy light RPG, jaki możecie wybrać na start przy rozpoczęciu przygody z grami RPG. Ponieważ Wiedźmin jest bardzo prostą i przejrzystą produkcją. Wszystkie elementy RPG, które posiada ta gra, są bardzo na podstawowym poziomie, który naprawdę może zrozumieć dziesięciolatek, przez co ludziom niezaznajomionym z gatunkiem będzie naprawdę się przyjemnie grało. Oraz jest to idealny początek, żeby zacząć swoją przygodę z grami RPG. I oczywiście, nie licząc tej warstwy gameplayowej, Wiedźmin tak samo jak RDR stoi naprawdę świetnymi postaciami oraz świetnie wykreowanym światem. Więc jeżeli chcecie zagrać swojego pierwszego RPGa, Wiedźmin jest idealnym wyborem. I jeżeli chodzi o dalszy klimat gier na start, żeby zacząć jakiś gatunek, tutaj tak samo będzie kolejna nasza gra, którą jest Elden Ring. Elden Ring jest świetnym souls-like'iem na start. I to bardzo z prostej przyczyny. Jest najbardziej dostępny, ma najwięcej ułatwień, samouczków, przez co najłatwiej się w niego wgłębić, bo od razu praktycznie rozumiemy, o co chodzi. Tak samo ma nawigację w wersji dość okrojonej, ale ma, przez co nie gubimy się w tej mapce oraz różność tworzenia swojej postaci jest na tyle rozbudowana, że nawet jeżeli nie umiemy grać w takie gry, jesteśmy w stanie zbudować sobie odpowiedniego builda, żeby przejść bez większych problemów całą grę, mimo braku jakichkolwiek umiejętności. Ale największą siłą Elden Ringa, jeżeli chodzi o Każdego innego Souls-like'a jest po prostu możliwość opcji. Elden Ring jest największą grą od From Software oraz najbardziej zróżnicowaną, ponieważ bierze wszystkie inne gry z gatunku i po prostu łączy je w jedną dużą całość z wielkim open worldem. Więc nie dość, że jest to gra idealna dla start, dla kogoś, kto nie jest zaznajomiony z gatunkiem, to jest też idealna dla weteranów, ponieważ daje bardzo dużo opcji, przez co grę można naprawdę grać setki godzin. Marvel Spider-Man Remaster 1. Ta gra się wybija jedną zdecydowanie rzeczą. Jest z gatunku superhero, a jego jest strasznie mało. Od Batmanów od Rocksteady, które zakończyły swoją serię w 2016 roku, nie dostaliśmy praktycznie nic, co jakościowo jest chociaż przybliżone do tych produkcji. Poza Spider-Manem. Spider-Man reprezentuje bardzo wąską niszę. Sami bohaterowie superhero są międzyglobalnym fenomenem, to natomiast gry od nich już nie ma zbyt wiele. Więc na białym koniu tutaj przychodzi Spider-Man, który ma aż 3 części. Jeżeli chodzi o grę, jest to typowa gra akcji z małym, otwartym światem. Gra mocno stawia na to, żeby wczuć się w bohatera i po prostu przeżywać jego przygody, niż na jakiś różnorodny gameplay i własne buildy. Natomiast jeżeli lubimy superhero, będziemy tutaj naprawdę czuć się jak w domu. Czas na kolejną grę od Sony, God of War 1 z 2018 roku. God of War to bardzo ciekawy przypadek, ponieważ jest to jeden z nielicznych przypadków, gdzie franczyza zostaje wskrzeszona, natomiast jej gameplay zostaje przebudowany o 180 stopni, ponieważ ten God of War w niczym nie przypomina starych God of War'ów. Jedynie nawiązuje do historii bohatera oraz jego plus minus charakteru, natomiast trzon gameplayowy oraz dalszy ciąg historii został definitywnie zmieniony. Gra w końcu stawia na bardziej angażującą fabułę, bardziej rozbudowaną, niż po prostu tanie zabijanie bożków. Z jednym motywem zemsty, który po prostu jest tylko w tle i jest pretekstem, żeby dalej zabijać. Natomiast tutaj mamy już naprawdę dojrzałą historię, która opowiada świetną historię o ojcostwie. Oraz gameplayowo to gra jest naprawdę świetna, ponieważ jest rozbudowana, czerpie garściami ze systemu Wiedźmina oraz moim zdaniem Dark Soulsów. Jest to bardzo podobny system. Więc jeżeli chciałbym zagrać grę, która nie jest od From Software, ale ma świetny system walki, wybrałbym właśnie God of War'a. Dark Souls 3. Jak wcześniej mówiłem, że Elden Ring jest świetny na start, no to Dark Souls ma nad nim jedną przewagę, jeżeli chodzi o Soulsy. Mianowicie jest najbardziej przyjemnym Soulsem do grania, jeżeli chodzi o tą starą formułę, jeszcze tych bardziej zamkniętych światów. Więc jeżeli byście chcieli zacząć z Soulsami, ale tego starego typu, no to tutaj bardziej polecę Dark Souls 3 niż Elden Ringa, ponieważ jest dużo bliższy pierwowzorowi. A jeżeli chodzi o samą grę, jest to po prostu maks, co stara formuła Dark Soulsów może zaoferować. Jest to Dark Souls 1 po prostu na sterydach. Ładniejsze, szybsze, bardziej skomplikowane, oraz dużo bardziej rozbudowane. Jedynym jej minusem jest to, że ma dużo bardziej zamkniętą strukturę niż jedynka czy dwójka, ponieważ tutaj idziemy typowo po linii, bez możliwości zejścia po prostu z trasy i zrobienia lokacji w dowolnej kolejności, kiedy jedynce i dwójce była taka możliwość. Tutaj jej nie ma, tutaj praktycznie cały czas idziemy do przodu w jednym kierunku. Jest to spory minus, ale dla kogoś, kto nigdy wcześniej nie grał w te gry, raczej nie będzie to nawet zauważalne. A jeżeli chcielibyśmy się dopatrywać plusów w tym rozwiązaniu, to co najwyżej, że przeciętny gracz się nie zgubi. No ale to tyle. The Last of Us 1. Najlepiej w wersji Part 1, ostatni remaster, który poprawił zarówno gameplayowo, jak i graficznie pierwowzór. The Last of Us jest to gra, która dostała już z kilkanaście remasterów i dalej jest świeżym doznaniem, które się w ogóle nie zestarzało. Gra także stawia tutaj na naprawdę sporą imersję niż na gameplay. Gameplayowo jest naprawdę przyzwoita, natomiast jest to tylko podstawowy akcyjniak. Natomiast historycznie jest to absolutne dzieło. Na pewno największym jej plusem jest to, że jest to z gatunku trochę survivali, ponieważ niestety w gamingu mamy bardzo mało gatunku survival, które nie byłyby multiplayerami, tylko singlowymi doświadczeniem, więc The Last of Us się naprawdę tutaj wybija, bo jeżeli chcielibyście pograć po prostu grę, którą jest apokalipsa, musicie zbierać zasoby i walczyć o przetrwanie, no to The Last of Us naprawdę te wszystkie emocje dostarcza. Teraz czas na soulsową perełkę. Bloodborne. Moim zdaniem najlepszy Souls, jaki kiedykolwiek wyszedł. Jest absolutnie perfekcyjny. Nic tam nie ma do zmiany. Lorowo naprawdę wybija się na tle swoich poprzedników, ponieważ jest tu dużo większy nacisk na lore. I jest dużo większy nacisk na przedmioty fabularne, które opisują nam całą historię. Ale nie tym Bloodborne najbardziej stoi. On stoi gameplayem, ponieważ jest to perfekcja systemu soulsowego. Zrobili tutaj jedną bardzo ważną zmianę. Mianowicie starcia są pięciokrotnie szybsze. Mamy samych mobilnych i szybkich przeciwników, przez co sama nasza postać jest bardzo szybka, nie ma tu już długich roli, tylko są po prostu krótkie uniki, przez co walka jest cały czas dynamiczna. Do tego gra zmusza nas do agresywnych starć, ponieważ jeżeli stracimy HP, żeby je odnowić, możemy albo się uleczyć, albo bić przeciwnika, przez co odbierzemy mu część jego HP i damy sobie. Do tego przeciwnicy są dużo bardziej agresywni, przez co walka jest dużo bardziej widowiskowa i dynamiczna. Więc jeżeli w grach najbardziej interesuje Was system walki, no to Bloodborne ma praktycznie najlepszy. Teraz może być naprawdę kontrowersyjny wybór dla wielu. Natomiast chciałem tu umieścić Assassin's Creed'a. I to nie jest dwójka, i to nie jest Brotherhood, tylko jest to Assassin's Creed 4 Black Flag. I już tłumaczę dlaczego. Ponieważ ma jedną rzecz, która nie ma żaden inny asasyn. Mianowicie ta gra jest o piratach. A na rynku gamingowym nie ma praktycznie w ogóle gier o piratach. Więc jeżeli chcecie zagrać, po prostu poczuć się jak prawdziwy pirat, no to Black Flag jest idealny.
Ponieważ cała narracja skupia się na wątku pirackim i tak samo gameplay. Dostajemy pełnometrażowy system statku i pływania, który możemy toczyć normalne bitwy morskie, prowadzić abordaże, zwiedzać wyspy, nurkować i zwiedzać podziemne ruiny. Mamy naprawdę masę aktywności. Więc ta gra ląduje na tym zestawieniu ze względu na to, że dużo takich gier nie ma, przez co ta produkcja jest taka wyjątkowa. No i do tego jest to też Asasyn, więc jak lubicie asasyny, to na pewno też wam się ten przypadnie do gustu. Batman Arkham Knight. I co tu dużo mówić? Jest to gatunek superhero, którego <laughs> nie ma za dużo, więc Batman przez swój niecodzienny gatunek musi znaleźć się na tej liście, ponieważ jest to cykl gier, który praktycznie wypromował ten gatunek w grach wideo. Rozbudował go oraz stworzył gigantyczny fanbase. A Arkham Knight jest najbardziej dopracowaną z wszystkich poprzednich trzech części, które wyszły, ponieważ jest to po prostu zabranie wszystkich trzech części, ulepszenia ich i stworzenie finalnej formy. Podobnie jak w Dark Souls 3, tak samo i Batmanie Arkham Knight jest to finałowa wersja, absolutna perfekcja, co ten gatunek może mieć do zaoferowania. Świetna historia, świetne postacie i co najważniejsze, gameplay, który jest inny od większości produkcji, ponieważ tutaj gameplay polega na systemie kombosów i nawalaniu się z jak największą ilością przeciwników, bez otrzymywania obrażeń, żeby kręcić jak największe wyniki. Koniecznie daj znać w komentarzu, jakiej gry ci tutaj zabrakło i jaką byś tutaj widział. Ode mnie to by było na tyle. Cześć!